Trzmiel wybawca. Muszka czarnobrzuszka wracała właśnie z lekcji tańca. Była w wyśmienitym humorze. Uczyła się bowiem dzisiaj tańczyć walca. Walc uważany jest za taniec czarodziejski i muszkę też od razu urzekła jego melodia. Ledwo wyszła ze szkoły, a już postanowiła powtórzyć sobie nowo poznane układy. Zatrzymała się więc na pobliskim krzaku czarnego bzu. Krok do przodu, do boku, dostawić. Krok do przodu, krok do boku, dostawić. Muszka przymknęła oczy i nucąc cichutko zwinnie tańczyła na liściu. Fruwające nieopodal motyle aż zatrzymały się w bezruchu na widok jej wdzięcznych popisów. Bzz, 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 bzz. Bzz, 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 bzz. Nie na darmo chwalił ją nauczyciel pan Trzmiel, mówiąc, że ma talent niezwykły i wróży jej oszałamiającą karierę. Muszka wykonywała właśnie ostatni obrót, gdy nagle nieszczęśliwie poślizgnęła się na kropli rosy i zsunęła z liścia. Nim zdążyła podnieść krzyk, znalazła się w sieci pajęczej. Groźny pająk kosmaty czatował już w niej od godziny. Wprawdzie i jego zauroczył taniec muszki, ale był strasznie głodny i raczej nie zamierzał wypuścić swej zdobyczy z rąk. Wręcz przeciwnie. Oblizując się złowieszczo, zaczął się powoli zbliżać do ofiary. Muszka przeraźliwie krzyknęła. A! Motyle podniosły lament. Ojojoj! Kosmaty był już o krok od czarnobrzuszki, gdy nagle Powietrze przeciął głośny świst. To nadleciał pan Trzmiel, nauczyciel ze szkoły tańca. Usłyszał bowiem trwożny krzyk muszki i żałosny płacz motyli. Z daleka już zobaczył, co się święci. Wyciągnął przed siebie ręce i, nie przerywając lotu, wyrwał z sieci przestraszoną czarnobrzuszkę. Zerwana nić smętnie zawisła nad ziemią. Pająk kosmaty aż zgrzytnął zębami ze złości. Eee. Przyrzekł sobie uroczyście, że już nigdy więcej nie będzie tracił czasu na obserwowanie tańczących much. Uff, teraz kiedy muszka jest już wolna, mogę zadać wam, kochane dzieci, kilka pytań do bajki. Pierwsze pytanie. Skąd wracała muszka czarnobrzuszka? Drugie pytanie. Jaki taniec tańczyła muszka? Trzecie. Dlaczego muszka wpadła w sieć pająka? I ostatnie, czwarte pytanie. Kto uratował muszkę czarnobrzuszkę?